Witam. Mamy 13 stycznia. Pszenica na tym polu zasiana jest 30, przedostatniego bodajże co listopada. Mamy tu kawałek odkrywki. Nie wiem, czy widać będzie, ale pod śniegiem w tym miejscu mamy kiełek. Tu też są kiełki. Tu i tutaj też jest kiełek. Jak widać, warunki sprzyjają. Mamy, jak to mówi się, pierzynkę. Śnieg zrobił nam dobrą robotę. W końcu nasza zima upragniona, śnieg przyszedł. Zboża, tutaj mamy pszenicę, która będzie chyba wcześniej, w październiku. Widać rządki, bo pokrywa około ma 4 cm. Mamy pszenicę, widać czubki pszenicy. Śniegu jest tyle. Troszkę spadło. Dopadają jeszcze śniegi dzisiaj. Także okrywa, która powinna być co roku na zimę, w tym roku, przepraszam, dopisała. Także mróz nie powinien zaszkodzić na tą chwilę. Pozdrawiam.